Aha. <clears throat> Cześć! Dzisiaj opowiem wam moje najgorsze kolonie. Tak samo jak to powiedziała kropka trzy tysiące trzysta osiem. Dobrze ja to powiedziałam? Chwila. Ja tą piosenkę wyłączę, bo mnie już wkurza. Może I don't fucking care. Jest spoko. Nightcore.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care at all.
Nie, jakąś szybszą. Okej, może być. A więc tak, w tym roku byłam na koloniach. I mało kto wie, ale ja od czterech lat jeżdżę na ten sam obóz, w tym samym miejscu w ogóle. Przez trzy lata miałam tego samego wychowawcę, w ogóle tych samych wychowawców, ale w tym roku pani kierowniczka postanowiła to zmienić. I już tłumaczę, czemu te wakacje, w sensie ta kolonia była do dupy. Po pierwsze, odwołano połowę atrakcji, między innymi paintball, dmuchańce. A jak się chciało kupić loda, po czasie, bo chodzi o to, potem wam to opowiem. A jak się chciało kupić loda, to trzeba było biegać. Zmuszali nas do kupowania kartek, a jak ktoś nie miał pieniędzy, to musiał pożyczać i się wpędzał w długi. Muzyczka nie leci. Chodź tu. Okej. Aha. Więc tak, wpędzali nas w długi i tak dalej. Ale może najpierw przedstawię wam moich wychowawców. Otóż z powodu, że jest RODO i nie mogę podać imion, to postanowimy, że będzie pani Klementyna, pani Amber i pani Karina. Okej? Może być.
No i pani Klementyna była to chyba najfajniejsza z wychowawczyń. Ma nawet Instagrama, którego wam niestety nie podam. A szkoda, bo ma bardzo fajne tam rzeczy.
So tonight I'm going out, yet I'm feeling.
Co mi to tak ścina? Przecież mam internet. Dobra, nieważne. Więc pani Klementyna była, a raczej tak, była naszą wychowawczynią wraz z panią Amber. Pani Amber była, za przeproszeniem, chyba miała wieczny okres, ponieważ jak byliśmy ostatni dzień na plaży i kupiłam sobie orzeszki, bo głodna byłam, to na, zaczęła się po mnie drzeć, że zaraz i tak jedziemy do sklepu, czemu przepłacam i tak dalej. Warto wspomnieć, że miałam jeszcze stówkę, więc to chyba moja sprawa, co ja robię ze swoimi pieniędzmi. Em, wzięła mi te orzeszki i powiedziała, że odda mi je dopiero na następny dzień. No i chodziłam głodna, bo dopiero po pół godzinie, raczej nie po pół godzinie, tylko po piętnastu minutach poszliśmy do tego sklepu, a i tak nie mogliśmy żreć. A ja chciałam sobie ostatni raz przekąsić orzeszki w Dziwnówku. To czemu po powrocie ze sklepu sobie nie zjesz tych orzeszków, pewnie spytacie. Otóż podczas drogi nie miałam jak, bo cały czas się ruszaliśmy i gdybym miała sięgać po, do torby po te orzeszki, to by mi się wszystkie rozsypały, a tego bym nie chciała. Podczas w ośrodku też nie mogłam, bo od razu mieliśmy jakieś zabawy, między innymi mój ukochany taniec. Nawet go lubię, ale chodzi o to, że mam z nim taką wiochę, bo kiedyś mi pewna dziewczyna podstawiła nogę, kiedy go tańczyłam i zrobiłam się pod pośmiewisko, ponieważ potknęłam się i wywaliłam na twarz. Muszę wspomnieć, chyba nie muszę wspomnieć, że nie byłyśmy przyjaciółkami, zgadłam? Koniec, zmieniam tę piosenkę, bo cały czas to ścina. Ale przejdźmy do pierwszego dnia. Jak pani się tylko dowiedziała, że jestem tutaj po raz czwarty, to od razu się tak na mnie dziwnie popatrzyły. Ale pani, ale pani Klementyna była spoko, nie oceniała mnie.
No i ten. No i jak chciałam powiedzieć coś o paintballu, no i powiedziałam, że najprawdopodobniej siódmego dnia będzie paintball, bo czytałam gazetkę z tamtego roku i ja wiem, że to się nigdy nie zmienia. To jest tak już od dziesięciu lat. To pani kierowniczka zaczęła mi mówić, że nie, nie ma w tym roku ani paintballa, ani dmuchańców. Ja w ogóle w takim szoku, bo przecież odwołała najlepsze atrakcje. Paintball, duże piłkarzyki i tak dalej. Do świetlicy nawet nie było co chodzić, bo telewizora tam już nie było, bo w poprzednich latach był tam telewizor, stół do bilardu, ping-pong. Tego nie było. A jeżeli chciało pójść zagrać w bilarda albo w ping-ponga, to trzeba było chodzić do recepcji. Fajnie, co nie? No i chyba nie muszę wspominać, że odwołali automaty, bo tam były także takie fajne automaty, w którym można było sobie kupić figurki, żeby mieć co robić. Ale nie, musieli je odwołać. Po prostu musieli. Już tych automatów nie było, był tylko automat do żarcia, wiecie, ten ze snakami to tak często się zacina. I potem w ogóle nie macie ani kasy, ani snaków, ani w ogóle żarcia. Jesteście głodni. Do miasta poszliśmy może ze cztery razy. No i podczas pierwszego razu nie miałam w ogóle jak sobie nic kupić, ponieważ mieliśmy, ponieważ mieliśmy być w grupkach. No i akurat poszliśmy z grupką do księgarni, oni tam poszli do innej alejki, ja sobie tam jeszcze przeglądałam książki i oni mnie zostawili. I przez cały czas ich szukałam i nie miałam w ogóle jak spróbować lodów, ponieważ mieli jakiś tam nowy smak o smaku waty cukrowej z gumą balonową. No i akurat tego dnia zmusili nas do kupienia pocztówek. A budka z lodami znajdowała się tuż obok. Dosłownie dwa metry. Kupiłam pocztówkę. Oczywiście musiałam kupić złą, czyli taką, która nie dopasowała pani Amber i musiałam ją wymieniać. Nas później, jak już tą pocztówkę kupiłam taką, która jej się spodobała, to poszłam sobie kupić tego loda dwa metry dalej. Kupiłam i jadłam. Pani Amber zobaczyła, Antonina, już w ogóle nie idziesz na miasto, czas się skończył, nie masz, nie możesz już nic kupować, czemu kupujesz? Nie muszę wspomnieć, że pani...
You've been dressing up the truth. I've been dressing up for you.
Właśnie, pani, o pani Karinie nic nie wspomniałam, ona była innego, z, z innego obozu.
Then you leave me in this room, this room.
Były tylko dwa obozy.
Pour a glass and bite my tongue.
A wcześniej było...
You say I'm the only one.
Chwila. Mapa przygody, um, wakacyjne Środa, A S G, Mali odkryty.
If it's true, then why you run it?
Wcześniej było pięć. Pięć obozów. A w tym roku było tylko dwa. Nie wiem, czy im się nie chciało, czy co. Pokój miałam z trzema ziomeczkami. Było, były fajne. Do tej pory mam numer do jednych z nich, ale rzadko piszemy niestety. A więc dobra, wróćmy znowu do miasta. Pani Karina mnie uratowała i powiedziała tam coś pani Amber, pani Amber to odbyła i już i chodziłam do tego miasta. Chyba nie muszę mówić, że byłam mega zestresowana. A jak już mogliśmy chodzić po mieście, to mieliśmy do wyboru tylko dwie alejki. W sensie, że wiecie, że dwie dzielnice, że ma-, możemy przejść tylko tą ulicą. I absolutnie nie możemy przechodzić obok plaży. O Boże. A jak moja koleżanka poszła no, in, na inną ulicę, ponieważ chciała zobaczyć, czy faktycznie w Dziwnówku jest maszyna do popcornu. I pani Amber się dowiedziała o tym, to też zaczęła po niej wrzeszczeć. Naprawdę, ja myślałam, że ona ma jakiś wieczny okres. A jak jej powiedziałam, że ja nie chcę tego tańca tańczyć, to był taniec belgijski. O, właśnie, może ja puszczę Belgijkę.
Let go, come on. Escucha como digo tu nombre, desde Medellín hasta Londres. Cuando te llamo la mala responde.
Czeku, czeku, czekamy. No i dostała ochrzan. No i jak jej powiedziałam o tym, że ja tej Belgijki nie chcę tańczyć, bo ja się wstydzę, ja nie lubię tego tańca, bo w ogóle jak ja tańczę, to mi się kaleczą nogi, to ona powiedziała, okej, możesz już nie robić, ale za to jutro zrobisz pięćdziesiąt pompek. Robiłam. W sensie to było tak, że pompki są za spóźnienia i mi te pompki odpuściła, ale i tak musiałam robić pięćdziesiąt pompek, bo za każdą minutę spóźnienia dziesięć pompek. No i w końcu nie musiałam robić tych pompek, tylko siedziałam. Pani się mnie spytała, pani kierowniczka, czemu nie tańczę z innymi. Powiedziałam, że się wstydzę, powiedziałam historię, popłakałam się.
No i było okej. Był jeszcze ze mną taki, uznajmy, że Karol. No i czemu o tym mówię? Bo on też nie chciał tańczyć, bo on tego tańca nie lubił też. Ale pani już mu nie odpuściła i on musiał zrobić sześćdziesiąt pompek. Bo ja akurat miałam z tym historię, mu się po prostu nie chciało. No i zrobił te pompki, zrobił, zrobił. Em, dziewczyny, jeżeli to oglądacie, to pozdrawiam. Bo ja wam najprawdopodobniej ten filmik wyślę. No i okej. No i minęła ta Belgijka. Następnego dnia idziemy do Polo Market. Oczywiście nie możemy kupować coli, chipsów, ani nic. Jedyne, co nam wolno, to słodycze. Tylko i wyłącznie słodycze. No ewentualnie bułki czy tam bagietki. Miałam tam jeszcze taką koleżankę. Nazwijmy ją mm, Karolina, którą się potem pokłóciłam. Chodzi o to, że ja nie wiem czemu, ale nagle przestała do mnie się odzywać. Jak się pytałam, o co chodzi, to powiedziała, że jestem jakaś dziwna i tak dalej. Później się jeszcze zakolegowałam z szesnastolatką, która wyglądała na dwanaście lat i ona była super. Ciebie pozdrawiam. Pięknie. Dobra. No i kupiłam tam sobie nutellę. Oczywiście jedna z dziewczyn z mojego pokoju ochrzciła. W sumie to, to nawet nie była Nutella, tylko to był jakiś krem czekoladowy za pięć ziko. Chociaż nie, to było trzy ziko. No i ona to ochrzciła kupą. No i jak już ochrzciła tą kupą, to ja sobie to jadłam czasami. I wraz z moją koleżanką połączyłyśmy, w ogóle polecam to połączenie, ten krem czekoladowy z żelkami. Pycha. Nie wiem, czemu nam to tak zasmakowało, ale pycha. Siedem grzechów głównych. Dobra, no i później idziemy w następny dzień, znowu jakieś tam zabawy i tak dalej. Czwarty dzień też się nic ciekawego nie dzieje. W piąty dzień znowu idziemy do miasta, tym razem pani Amber mi grozi, że jeżeli odłączę się od grupy znowu, pomimo że to one odłączyły się ode mnie, to już następnym razem nigdzie nie idę.
No i ostatecznie się od tej grupy nie odłączyłam, bo moja grupa składała się z mojej koleżanki, tej nowej, oraz tej drugiej koleżanki, z którą się pokłóciłam. No i poszliśmy tam do chińskiego, to tam było wszystko tanie i kupiłam dziesięć, nie, pięć ciastolin, które ostatecznie rozdałam. Em, dałam ją tej koleżance, drugiej koleżance, pani tej, pani Amber, bo myślałam, że się odstresuje, oraz pani tej, jak ona miała? Oraz pani Klementynie. Niestety, ale o pani <laughs> Karinie gdzieś mi się zgubiła ta ciastolina, nie wiem w ogóle gdzie. Dla siebie zostawiłam dwie, czarną i białą. Jedna z dziewczyn z mojego pokoju cały czas się tymi ciastolinami bawiła. Kolejna nie chciała ich tykać, bo bała się, w sensie to nie była już z mojego pokoju, ale jedna z dziewczyn w ogóle bała się tego dotykać. Kot mi leży na podłodze i jest w jakiejś dziwnej pozie. Jak mi się uda, to wstawię tutaj zdjęcie. Czekaj. Kasunia! Obraziła się, no. Ech. No i potem piąty dzień znowu nic się nie dzieje, szósty też nic. Siódmego też nic się nie dzieje. Chociaż nie, siódmego idziemy do polo, ale w polo się nic takiego nie działo. Nie mogę za bardzo opisać tych wszystkich, bo nie za bardzo już pamiętam. Niestety cierpię na sklerozę i pamięć krótkotrwałą. Nieprawda. Ale strasznie szybko zapominam. Czasami się mi zdarzy w ogóle pójść po telefon, zapominam, potem miałam pójść, idę na dół i tak jeszcze dziesięć razy.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek.
Potem mi się przypomina, idę na górę, zapominam, idę na dół, przypominam się, idę na górę i tak dalej.
w w w kropka miasto z wizją kropka p l.
No i niestety ostatnich tych dni nie mogę wam za bardzo opisać, ale za to pamiętam dzień dziesiąty, kiedy po raz ostatni poszliśmy na plażę. W ogóle mieliśmy tam taką zabawę, że za, na cukierki, że podrzucaliśmy taką szarfą do góry. O nie, kamień z napisem love. O nie! Dziewczyny, jeżeli to oglądacie, to na pewno to pamiętacie.
Dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną.
Tak, Wabba.
Jedyne co ci mogłem dać, to kamień z napisem love. Ja dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną.
Wanna play, nie.
Jedyne co ci mogłem dać, to kamień z napisem love.
Dziewczyny, na pewno to pamiętacie. No i tego ostatniego dnia